Sobota, dziewiętnastego września. Ryba umiera dlatego, że za często otwiera pysk. Wraz z pierwszą filiżanką kawy Qwilleran poczuł silne pragnienie przeczytania kolejnego listu z korespondencji Annie Fanny. Obiecał sobie, że ograniczy się tylko do jednego. Nosił datę trzydziestego września. Droga Fanny, zrobiliśmy to. Pobraliśmy się. Dana jest impulsywny, a ja lubię podejmować szybkie decyzje, więc po prostu przekroczyliśmy granicę stanu i udaliśmy się do miejsca, gdzie para może się pobrać bez zbędnej biurokracji. Pobrać się, biurokracja, <laughs> haha, nie zwracaj uwagi na moje słownictwo. Jestem pijana ze szczęścia. Nigdy nie zależało mi na wielkiej uroczystości ślubnej, chociaż matka marzyła, że zobaczy mnie w sukni ślubnej babci z długim na trzy metry trenem i w otoczeniu ośmiu druhen w obszernych kapeluszach. I oczywiście przyjęcie weselne na dwie setki gości. Wiedziałam, tak jak ona, że tata nigdy nie podpisałby rachunku za taką ekstrawagancję. No więc jesteśmy poślubieni i absolutnie szczęśliwi. Moje mieszkanie jest raczej przyciasne na dwie osoby, chyba że są w sobie szaleńczo zakochane. Któregoś dnia będziemy mieli piękny dom na przedmieściach, a także ogród, samochód i garaż. Dana pracuje na pół etatu w Marshall Fields, a ja dostałam symboliczną podwyżkę, więc odkładamy każdego centa. Chcesz usłyszeć o czymś niegrzecznym, co zrobiłam? Wysłałam swoim rodzicom list podpisany Annie Qwilleran, w którym powiadamiam ich, że mają teraz zięcia. Nie mogłam się powstrzymać i napisałam jeszcze, że jest sprzedawcą krawatów. Wiedziałam, że tata dozna pęknięcia jakiegoś naczynia krwionośnego. Oczywiście nie pozwoliłby nigdy matce odpowiedzieć na mój list. Nie dbam o to. Jeśli nie potrzebują córki, to ja nie potrzebuję rodziców. Pozdrawiam, Annie. Kiedy Qwilleran chował list na swoje miejsce, Koko siedział na stole bibliotecznym, nie zwracając uwagi na mechaniczną skarbonkę, która w zamyśle miała być jego zabawką. Jak zwykle wykazywał więcej zainteresowania pudełkiem z klonu, obwąchując małą gałkę na wieczku i uderzając łapami motywy dekoracyjne utworzone ze skaz na drewnie. Jeden z nich przypominał zarys myszy uwięzionej pod woskowatą powierzchnią pudełka. Inny wyglądał jak pszczoła. Koty. Nieprzewidywalne, mruknął Qwilleran, rozmrażając sobie bułkę na śniadanie. Przerwał mu telefon od Sally Robinson. Szefie, przepraszam, że przeszkadzam, ale muszę coś przedyskutować. Wal? Chodzi o Norę, moją pomocnicę. Opowiadałam jej o opowieściach z tej nie z tej ziemi i o tym, jak zbierasz historię Moose County. Te, które wydarzyły się naprawdę i te, które są tylko legendami. Wyznała, że zna taką, która rzeczywiście miała miejsce. Jak dawno temu? Wiesz dokładnie, o co chodzi? Nie chciała niczego zdradzić, ale byłaby zadowolona, gdybyś zechciał jej wysłuchać i szczęśliwa, gdyby ta opowieść znalazła się w twojej książce. Kiedy gazeta zamieściła jej list, Nora nie kryła ekscytacji. O człowiekowi kręci się w głowie, gdy po raz pierwszy widzi własne słowa w druku. Wysłucham jej historii. Nigdy tego nie odmawiał. Zawsze mógł natrafić na jakiś klejnot.
Nie chcę, żeby marnowała twój cenny czas. Może ta opowieść jest nic nie warta. To prosta wiejska kobieta, jak wiesz. Po chwili dodała ze śmiechem. Tak jak ja. Jesteś warta trzech kobiet z miasta, Celio. Wiesz co? Kiedy Nora któregoś dnia dostarczy mi jeden z twoich specjałów, przekonam się, o czym chce mi opowiedzieć. Wspaniale. Przyrządzam dziś zapiekankę z wołowiny. Mam przygotować dodatkową porcję dla ciebie i tartę z bakaliami. Proszę, kontynuuj. Celia roześmiała się serdecznie. Nora może dostarczyć to dziś po południu. Nie będzie mnie cały dzień. Co powiesz na jutro rano? Idzie do kościoła. Umówili się na niedzielne popołudnie i Qwilleran poszedł na górę, żeby się ubrać. Miał wrażenie, że ubił dobry interes. Jesienne barwy osiągnęły w Musconethe szczytowy rozkwit. Złoto, czerwień, brąz, koral, kasztan. Wszystko to nadawało wyrazistość ciemnym i gęstym zagajnikom wiecznie zielonych roślin. Był to weekend, kiedy każdy mieszkaniec wyruszał w plener z aparatem fotograficznym. Qwilleran, Polly i Rykerowie zaplanowali trasę i przystanek na lunch w Boulder Mountain na północnym wybrzeżu. Spotkali się w Indian Village i pojechali terenówką Qwillerana, która zapewniała lepszy widok niż samochód osobowy Archa. Polly wyglądała niezwykle elegancko w beżowym kostiumie ze sztruksu, czarnym berecie i beżowo-czarnym szalu z chińską kaligrafią. Cudowny szal, Polly, zawołała Mildred. Jestem pewna, że nie nabyłaś go w okolicy. Dziękuję. Pochodzi z Bostońskiego Muzeum Sztuki. Mam nadzieję, że wiesz, co tam jest napisane, oznajmił tonem ostrzeżenia Arch. Szczęście, harmonia i zdrowie, czy coś w tym rodzaju. Same dobre rzeczy, zapewniam was. Krążyli po całym okręgu, podążając lokalnymi szosami, jadąc wolno, podziwiając otwartymi ustami jesienne widoki i fotografując najwspanialsze kolory. Rozmowy były ograniczone do minimum. Och, spójrz na to! Czy kiedykolwiek widziałeś coś równie pięknego? Zapierające dech w piersiach. Wyjątkowo cudowne w tym roku. Dlaczego jest tak niewielki ruch? Zastanawiała się Polly. Zazwyczaj drogi są zapchane w długi weekend. Wszyscy siedzą w domach i oglądają mecz w telewizji. Zasugerował Arch z typowym dla siebie cynizmem. Stare, narażone na kaprysy pogody wieże szybów kopalnianych stały niczym samotni strażnicy w bujnym krajobrazie. Każda miała własną historię. Zawał, eksplozja, morderstwo. Polly oznajmiła. Maggie twierdzi, że pod Bigby jest podziemne jezioro. Mieli w Boulder Mountain rezerwację na pierwszą trzydzieści, więc pozostało im jeszcze trochę czasu na spacer po plaży. Wiedzieli, że za kilka tygodni piasek zniknie pod zwałami śniegu. Kiedy weszli do restauracji, okazało się ku ich zdumieniu, że sala jest wypełniona tylko do połowy. Odwołano kilka rezerwacji, wyjaśnił właściciel zajazdu. Wystarczy rozpuścić plotkę o mordercy grasujący na wolności, a ludzie zamykają się w łazienkach. Usiedli przy stoliku pod oknem z widokiem na jezioro. Mildred zaproponowała. Nie psujmy lunchu rozmową o terroryście, który ukrywa się wśród nas. Mam dobre wiadomości, oświadczyła Polly. Kiedy wyprowadziły się siostry Cavendish, martwiłam się, że nowy sąsiad będzie hałaśliwy. Ściany są żałośnie cienkie. No cóż, wczoraj w bibliotece zjawił się nowy właściciel mieszkania i przedstawił się. Jest z Bostonu i handluje rzadkimi książkami.
No trudno wymarzyć sobie kogoś spokojniejszego, zauważył wesoło Arch. Prowadzi interes w domu za pośrednictwem poczty i instaluje na wszystkich ścianach półki. Mieszka w Macintosh Inn, czekając aż przywiozą meble i książki. Jaki on jest? Spytała z żywym zainteresowaniem Mildred. Zawsze szuka interesujących ludzi, których mogłaby zaprosić na kolację. Polly odparła, że to człowiek w średnim wieku, przystojny, czarujący i że odznacza się łagodnym głosem. Oczywiście ma wprost niebywałą wiedzę. Oczekuję, że wiele się od niego dowiem. Specjalizuje się w inkunabułach. Qwilleran prychnął wąsy i zdecydował w tym momencie, że zamknie na zimę stodołę i przeniesie się z powrotem do mieszkania na osiedlu. Ale oznajmił tylko. Ja też mam dla was pewne wiadomości. Siostry Cavendish, Tibitowie i kilkoro innych w E T B C West Estate zorganizowali coś, co nazywają absolutnie absurdalnym wydawnictwem. Mam listę absurdalnych tytułów książek, jakie zamierzają opublikować. Przeczytał pozycję z listy, robiąc po każdym tytule przerwę na pełną rozbawienia reakcję. Czasem chichot, a czasem głośny śmiech. Chciałbym dodać coś od siebie. Pięć łatwych utworów fortepianowych na palec wskazujący. Rozległ się spontaniczny śmiech, po którym nastąpiła chwila ciszy, kiedy to trzy pozostałe umysły pracowały gorączkowo. Bez pośpiechu, uprzedził Qwilleran. Macie czas do czwartej. Zanim podano kawę i deser, Polly zaproponowała przepisy na dobrą zabawę Lukrecji Borgi. Wkładem Archa było moje sekretne życie jako misiaczka King Konga. Mildred powiedziała, że książki na temat jedzenia są zawsze popularne i zaproponowała książkę kucharską potraw o niskiej zawartości tłuszczu Ichabota Crane'a. Obaj mężczyźni spojrzeli na siebie z psotnym błyskiem wokół. Pamiętasz Ichabota? Spytali jednocześnie. Mildred klasnęła w dłonie. Czy to jeszcze jedna historia z waszej zmarnowanej młodości? Ilekroć spotykali się we czworo, Qwilleran i Arch wspominali wspólne dorastanie w Chicago. No, czytaliśmy tamtego roku Washingtona Irvinga i nazywaliśmy naszego nauczyciela od angielskiego Ichabotem, bo był wysoki i chudy, wyjaśnił Qwilleran. Był żartownisiem i robił kawały swoim uczniom, kiedy pisali klasówki. Cholernie nas korciło, żeby się na nim odegrać. Pamiętasz tę szkołę, Arch? No, była stara i niedługo mieli ją zburzyć. Nie budują już takich, z wysokim parterem. Zdarzyło się, ciągnął Qwilleran, że mieliśmy zgłosić się po lunchu do sali numer sto dziewięć i zjawiliśmy się tam wcześniej. Wpadliśmy na pomysł, żeby wejść do środka i zamknąć drzwi na zasówkę, żeby wszyscy uczniowie pozostali na zewnątrz. Potem wydostaliśmy się przez okno i zeskoczyliśmy na ziemię prawie dwa metry niżej. Zanim się otrzepaliśmy, wróciliśmy po drzwi sali, cała klasa stała na korytarzu, a nauczyciel biegał w poszukiwaniu woźnego z drabiną. Okno było szeroko otwarte oczywiście. Odkryli, że to wy? Spytała Mildred. O, facet się domyślał. Jako jedni w klasie odznaczaliśmy się wystarczającym sprytem, żeby to zrobić. Ale miał poczucie humoru. No, szkoda, że was wtedy nie znałam, powiedziała Mildred. A ja się cieszę, oznajmiła Polly.
Qwilleran odwiózł swoich pasażerów do Indian Village, wysadzając Rickerów pod brzozami, a Polly pod wierzbami. Wejdziesz, żeby powiedzieć coś miłego Brutusowi i Katie? Spytała. Tylko na chwilę. Twój nowy sąsiad ma koty? Nie, ale zaproponował, że zaopiekuje się moim, ilekroć będę musiała pojechać do miasta. To bardzo troskliwy człowiek. Kupił mi szal, co uważam za niezwykle uroczy gest. Jak się nazywa? Kirk Nightingale. Jak się naprawdę nazywa? O, Quill, zawsze jesteś taki podejrzliwy. Czy wie o naszych trzymetrowych zaspach i ciągłym oblodzeniu? O tak, dorastał tutaj. Jego krewni się wyprowadzili, ale zachował miłe wspomnienia o zimach w Moose County. Może zechce wstąpić do klubu curlingu. Gdy tylko Qwilleran wrócił do siebie, zatelefonował do Pata Odella, męża Celi Robinson, który miał firmę sprzątającą, i poprosił go o natychmiastowe przesłanie ekipy do mieszkania numer cztery w Wierzbach w celu dokonania gruntownych porządków. Dostajesz Pietra przed chłodami? Spytał Pat swoim śpiewnym irlandzkim akcentem. Nie mylisz się. Pogodny Jimmy przepowiada na październik listopadową pogodę. To tylko opinia jednego człowieka, jak mi się wydaje, no ale z pewnością spełnię twoje życzenie. Odkładając słuchawkę, Qwilleran zauważył, że przewrócone klonowe pudełko nie ma wieczka i że dobra, drobniaki zniknęły. Szybkie spojrzenie ujawniło dwoje sprawców na kominku, spoglądających z góry na scenę przestępstwa. Koko sprawiał wrażenie dumnego z siebie. Jum Jum nie kryła wyrzutów sumienia. Wy nic po nie! Złajał je dobrotliwie. Jedno z was to włamywacz, a drugie drobny złodziej. Kotka nie umknęła daleko z łupem. Grosze nie były dość błyszczące, by zaspokoić jej wyrafinowany gust. Leżały tuż obok na chodniczku. Qwillerana interesował głównie motyw Koko. Ciekawość co do zawartości pudełka, kocia chęć sprostania wyzwaniu. Znalazł sposób, by zacisnąć szczęki na gałce przy wieczku i podnieść dobrze dopasowaną przykrywkę pionowym ruchem głowy. Bystry kot. Podszedł do problemu obsesyjnie, a gdy udało mu się go rozwiązać, oddalił się obojętnie z podniesionym ogonem. Qwilleran ze swej strony zaczął traktować obsesyjnie archiwum Klinkenscheuenów. Teraz już rozumiał, dlaczego nigdy nie dostawał na urodziny prezentów od dziadków, podczas gdy jego przyjaciel Archie chwalił się strojem kowbojskim, a nawet dwukołowym rowerem. Następny list nosił datę dziesiątego października. Droga Fanny, dziękuję Ci za wspaniały prezent ślubny. Schowaliśmy go do czasu, gdy będziemy mieli nasz dom na przedmieściach. Mogę sobie to wyobrazić na małym stoliczku pod ścianą w przedpokoju albo na gzymsie kominka. Wszystko to należy do przyszłości, niezbyt odległej, mam nadzieję. Chwilowo musimy myśleć o karierze Dana. Zastanawiamy się, czy porzucić posadę i przenieść się do Nowego Jorku, gdzie odbywa się tyle aktorskich przesłuchań, czy też zostać tutaj, gdzie mam stały dochód i obietnicę awansu. Choć Dan dobrze radzi sobie w sklepie, nie darzy pasją sprzedaży detalicznej. Zarobiłby więcej jako przedstawiciel handlowy, ale nie chciałabym, żeby spędzał cały czas w drodze. Co to za życie dla dwojga ludzi, którzy kochają się tak bardzo? Czytamy codzienne ogłoszenia drobne i żywimy nadzieję. Nadzieję, nadzieję.
Dan nie przejawia takiego optymizmu jak ja, ale wiem, że czeka nas niedługo coś wspaniałego. Pozdrawiam, Annie. W umyśle Qwillerana pojawiło się pytanie, czym był ten wspaniały prezent ślubny? Przez ten cały czas, kiedy dorastał w mieszkaniu w szacownej kamienicy z przedpokojem i kominkiem, nigdy nie widział żadnego przedmiotu, który robiłby na nim wrażenie, albo nie zwracał na niego młodzieńczej uwagi. Być może Annie opisała go w jednym z późniejszych listów. Kryształowy wazon, srebrna misa, figurka porcelanowa. Wyciągnął list dwudziestego drugiego października. Droga Fanny, czy jesteś gotowa na nieprawdopodobnie wspaniałą wiadomość? Jeśli mój list wyda ci się niespójny, to dlatego, że kręci mi się w głowie ze szczęścia. Właśnie stwierdziłam, że zaszłam w ciążę. Dan jest trochę oszołomiony. Wzbudziłam wesołość w bibliotece, ponieważ z miejsca wypożyczyłam stos książek o macierzyństwie. Skoro o tym mówimy, nabazgrałam czym prędzej list do matki, ale wrócił w nienaruszonej kopercie. Kiepsko. Szczera rozmowa między matką a córką stanowiłaby dla mnie pociechę. Jesteś moją najlepszą przyjaciółką, Fanny. Jeśli urodzi się dziewczynka, dam jej imię po tobie. I jeśli będzie chłopiec, ten sam wybierze imię. Szczerze mówiąc, zdradzałby znacznie więcej entuzjazmu, gdyby miał przyzwoitą pracę. Najlepiej w teatrze stałym. Szkoda, że nie możesz zobaczyć go na scenie, Fanny. Jest taki utalentowany. Serce mi się kroi, gdy widzę, jak się zamartwia. Staram się, by czuł, że jest kochany, bez względu na wszystko. Mamy siebie nawzajem i to jest najważniejsze. A niebawem będzie nas troje. Możesz w to uwierzyć? Pozdrawiam, Annie. Po przeczytaniu tego listu ucieszył się, że nie nazywa się Francesca Qwilleran, czy nawet Fanny Qwilleran. Następny list był krótki, ale on ograniczał się do dwóch za jednym posiedzeniem. Dobranoc, Annie, powiedział, zamykając teczkę z korespondencją. Niedziela, dwudziestego września. Zadowolone krowy dają najlepsze mleko. Qwilleran był przyzwyczajony do tego, że spędza sobotę i niedzielę z Polly, ale w ten weekend potrzebowała jednego dnia, chcąc zająć się mieszkaniem, nadrobić zaległości w korespondencji i uporządkować zimową garderobę. Qwilleran powiedział, że to rozumie i zadzwonił do pewnego przyjaciela, by umówić się na sobotę na śniadanie połączone z lunchem u Tipsy w Kennebec. Był to pozbawiony zbędnych ozdób zajazd z ograniczonym menu, urządzony w dużej chacie z bali, serwujący najlepsze steki i najlepsze ryby. Ostatnią innowacją stanowiły sobotnie śniadania połączone z lunchem, które składały się z najlepszej szynki, jajek i lokalnych frytek, a także najlepszych naleśników z domowymi kotlecikami. Pogodny Jimmy, meteorolog z Pickaxe F M i Qwilleran spotkali się w lokalu. Mnóstwo wolnych stolików, jeśli wziąć pod uwagę niezwykłą popularność takich posiłków, zauważył. Strach przed zbiegiem, wyjaśnił zwięźle Qwilleran. Wczoraj urządziliśmy sobie wycieczkę fotograficzną i drogi świeciły pustkami, ale barwy jesieni były olśniewające. Jeszcze takich nie widziałem.
Moose County zawsze szczyciło się piękniejszymi kolorami niż Lockmaster. Oznajmił pogodny Jimmy, który pochodził z Horseradish, miasta w sąsiednim okręgu. Mamy więcej drzew, dodał Qwilleran. Kiedy sto lat temu wyrąbano tu lasy, rodzina Klinkenschönów zaczęła skupować ogromne połaci bezużytecznej ziemi i pozostawiła je, by z czasem zarosły na nowo. Teraz Fundacja K sprawuje nad nimi kontrolę, co chroni je przed deweloperami, którzy chętnie pobudowaliby domy wczasowe, pola golfowe, tory wyścigowe, parki dla przyczep mieszkalnych i, Boże uchowaj, fabryki asfaltu. Strumienie są pełne ryb, a lasy dzikiej zwierzyny. Klinkenschönowie nie zajmowali się wyrębem, wydobyciem węgla ani kamieniołomami. Skąd brali pieniądze? Nie pytaj. Szynka była mięsista, jajka zostały smażone bez przypalonych brzegów czy drobinek tłuszczu, a kurczaki miały dobrze przyprawioną skórkę i odpowiednio brązową. Kiedy zamykasz stodołę? Zapytał Jimmy. Lepiej przenieść się do wież przed pierwszymi zamieciami. Sam zajmował mieszkanie numer trzy. Mamy nowego sąsiada pod numerem drugim, powiedział Qwilleran. Poznałeś go? Nie, ale widziałem jego samochód. Rejestracja z Massachusetts. To handlarz rzadkimi książkami z Bostonu. Nazywa się Kirk Nightingale. Nightingale? Słowik? Bądź pozdrowiony, duchu. Nigdy nie byłeś ptakiem. Wyrecytował Meteoro, który zawsze ożywiał swoje pogodne komunikaty fragmentami poezji czy piosenek. Niewłaściwy ptak, skomentował Qwilleran. To była oda do skowronka. Nieważne. Tak czy inaczej, Keats był wtedy w szczytowej formie. No, przykro mi, przyjacielu, niewłaściwy poeta. Shelley to napisał. Ale jak już mówimy o radosnych duchach, to czy sądzisz, że Amanda wysadzi z siodła naszego burmistrza? Absolutnie. Jest twarda, jest szczera, pochodzi z Goodwinterów. I kilkoro z nas namówiło ją do adopcji kota ze schroniska w celu poprawienia jej wizerunku. Nora miała zjawić się w stodole z potrawką z wołowiny o godzinie trzeciej. Czekając na jej przyjazd, Qwilleran przeczytał następny list z korespondencji Annie Fanny, noszący datę pierwszego listopada. Droga Fanny, krótki liścik, by podziękować Ci za Twój entuzjazm co do naszego dziecka, a także za cudowne buciki. To pierwszy rekwizyt w naszej wyprawce. Jest jeszcze sporo czasu, ale już snuję plany. Sprzedałam pianino, żeby zrobić miejsce na kołyskę, ale to nic. Któregoś dnia będę miała mały fortepian. Tymczasem czytam codziennie wieczorem przez pół godziny literaturę klasyczną, mając nadzieję, że rozbudzę w swoim maleństwie miłość do słowa pisanego. Uwielbiam opowieść o królu Arturze i jego dworze. Jeśli urodzi się chłopiec, to dam mu na imię Merlin. Nie sądzisz, że to piękne imię? Na drugie będzie miał James, co brzmi bardzo szlachetnie. A zatem będę wołała go zdrobnieniem Jamie. No, przepraszam, że piszę bez ładu i składu, ale wiem, że jesteś ciekawa co i jak. Pozdrawiam, Annie. Qwilleran jęknął, przypominając sobie młodzieńcze perturbacje z tymi imionami. Merlin widniał na jego świadectwach szkolnych. Było to dostatecznie fatalne. Ale to jego przyjaciel Archie puścił w obieg nikczemne kłamstwo, że Quill nazywany jest w domu Jamesy. Efektem były liczne walki na pięści i liczne wizyty u dyrektora szkoły.
O trzeciej zadzwoniła Cella, by powiedzieć, że Nora jedzie już z potrawką wołową i innymi smakołykami. I chcę ci jeszcze powiedzieć, szefie, że ma straszliwą tremę. Jesteś taki sławny, stodoła jest taka wielka, a twoje wąsy takie... Groźne, dokończył za nią. Dzięki, że mnie uprzedziłaś. Postaram się na nią nie warczeć. Zaplanował nieformalną pogawędkę przy barku ze szklaneczką jabłecznika. Postanowił, że przedstawi koty i pozwoli gościowi pogłaskać Yum Yum, a także pokaże mechaniczną skarbonkę i da kobiecie monetę, że mogła dokonać wpłaty. To zawsze bawiło gości. Kiedy na podwórze zajechał czerwony samochód, wyszedł na zewnątrz, a potem wniósł kartony do kuchni. Proszę się rozgościć, oznajmił od niechcenia. Stała jak przykuta do miejsca i rozglądała się po przepastnym wnętrzu z podziwem i nieznacznym strachem. Lubisz jabłecznik? Tak, sir. Proszę się przy barku. Napijemy się szklaneczkę i porozmawiamy. Przepraszam, sir, co to takiego? Wskazała Kiltiego, a on wyjaśnił zasadę działania skarbonki i dał jej monetę, żeby mogła wypróbować mechanizm. Miau! Dobiegł głośny komentarz ze szczytu lodówki. Przepraszam, sir, czy to jest kot? Tak, to samiec syjamski. Bardzo mądry. Chcę, żebyś zaczęła swoją opowieść. Gdzie rozgrywała się jej akcja? Zna pan Ugley Gardens, sir? Widziałem na mapie okręgu. Pisze się Ugley. Tak, sir. To nazwisko pewnego człowieka, Olivera Ugleya. Miał niezliczone akry ziemi i dzierżawił ją biednym farmerom. Ich rodziny przybywały z różnych krajów w poszukiwaniu dobrego życia, ale gleba nie nadawała się pod uprawę i była podmokła. Ci ludzie mogli hodować tylko rzepę. Mieszkali w chatach i niczego nie posiadali. Pracowali bardzo ciężko. Qwilleran skinął głową. Słyszał o Ugley Gardens. Miejsce to było zwane ostatnim zakątkiem deprawacji w Moose County, dopóki fundacja K go nie nabyła i nie doprowadziła do porządku. Ziemia została odwodniona, zorganizowano też hodowlę kóz. Stare chaty zostały zastąpione domkami z prefabrykatów, a mieszkańcy stali się obywatelami społeczności. Czy twoja opowieść zaczyna się jeszcze przed epoką kóz? Tak, sir. Gdzie ją usłyszałaś? Mieszkałam tam. Poznałam pewną dziewczynę na spotkaniu modlitewnym. Na imię miała Betsy. W Ugley Gardens był kościół? Nie, sir. Rodziny się zbierały i śpiewały hymny. Czy Betsy miała w sobie coś szczególnego? Tak, sir. Była najstarszym z sześciorga dzieci. Musiała zostawać w domu i pomagać matce. Nigdy nie poszła do szkoły. Qwilleran pomyślał, to nie brzmi zbyt prawdopodobnie w dzisiejszym świecie. To fantazja, zmyślenie. Głośno zaś powiedział. Nie czekaj, aż zadam ci pytanie, po prostu opowiadaj. Tak, sir. Kiedy Betsy miała trzynaście lat, usłyszała o hotelu, który zatrudniał do gotowania i sprzątania dziewczęta z farm, ponieważ potrafiły ciężko pracować. Odeszła więc z domu. Była to miła praca, sprzątanie pokoi, ścielenie łóżek. Spała w piwnicy i dostawała wszystkie posiłki. Pewnego dnia właściciel hotelu powiedział jej, żeby zaniosła więcej ręczników do jednego z pokoi, który wynajmował jakiś mężczyzna. Kiedy tam weszła, oznajmił: jesteś ładną dziewczyną, usiądź i porozmawiaj ze mną.
Nikt nigdy nie mówił jej, że jest ładna. Została u niego chwilę, a on był bardzo przyjacielski. Dał jej suty napiwek, kiedy wychodziła od niego. Ale właściciel zbeształ ją za tak długą zwłokę, a po kilku miesiącach wyrzucił, ponieważ była w ciąży. Qwilleran prychnął pod wąsem. Wszystko to brzmiało jak scenariusz starego niemego filmu. Mów dalej. Bała się wrócić do domu w Ugly Gardens, więc spała przez całe lato w stodołach i prosiła o jedzenie w przygodnych domach. Znała się na dzieciach, ponieważ jej matka miała ich tak wiele. Swoje urodziła w szopie przy Chipmunk Road. Był to chłopiec. Nazwała go Donald, ale nie mogła zatrzymać przy sobie. Wsadziła go do starego pudełka, mając nadzieję, że ktoś go znajdzie i modląc się o to gorąco. I tak się też stało. Znalazł go policjant. Wszyscy mówili o porzuconym dziecku. Dali mu na imię inaczej. Ona zaś słyszała o nim od czasu do czasu, o swoim Donaldzie. Czy nadal mieszkała w tej okolicy? Tak, sir. I zawsze wiedziała, co jej syn robi. Że gra w futbol, pracuje w lesie, pracuje w hotelu, że zdobył złoty medal. Czy wie, że podejrzewają go o popełnienie morderstwa? Tak, sir. Jeśli będzie to jakąkolwiek pociechą dla Betsy, to powiedz jej, że jego sprawą zajmie się najlepszy prawnik z okręgu. Dziękuję, sir. A jeśli, a jeśli się zorientuję, że Donald zabił własnego ojca? Nie wiedział o tym. Qwilleran zawahał się i przełknął z wysiłkiem. Oczywiście, że nie wiedział. Miał! Dobiegł pełen zdecydowania komentarz ze szczytów lodówki. Qwilleran podziękował jej za opowieść, obiecał, że się zastanowi, czy umieścić ją w książce, a potem odprowadził kobietę do samochodu. Opowiedziałaś tę historię bardzo dobrze, Noro. Na swój sposób. Wyświadcz mi przysługę, nie powtarzaj jej nikomu. Dobrze, sir. Nie chciał wprawić jej w zakłopotanie i konfrontować z prawdą, że historia Betsy to jej własna historia. Ale Nora wiedziała, że on wie. Zdradziło ją błagalne spojrzenie oczu, kiedy mówiła dziękuję, sir. W przekonaniu Qwillerana niewiarygodnym zbiegiem okoliczności było uparte zainteresowanie, jakie Koko przejawiał królem Edypem. Starogrecką opowieścią o królu, który zabił nieświadomie swojego syna. Po odjeździe Nory Koko zszedł z lodówki przy akompaniamencie dwóch głośnych łoskotów, a Jumium spłynęła w dół niczym piórko. Otrzymali oboje drobną nagrodę za odpowiednie zachowanie. Qwilleran zaś zaparzył sobie filiżankę mocnej kawy i przeczytał kolejny list korespondencji Annie Fanny. Nosił on datę trzydziestego listopada. Droga Fanny, tak chciałabym napisać radosny list, skoro zbliżają się święta, ale martwię się o Danny. Poza tym wiem, że się nie pogniewasz, jeśli podzielę się z tobą swoimi kłopotami. Droga przyjaciółko, mój ubóstwiany mąż stracił właśnie posadę w sklepie odzieżowym. Mówi, że redukują personel, ale chwileczkę. Zaczęła się gorączka przedświąteczna i chyba powinni zatrudnić więcej ludzi, czyż nie? Zastanawiałam się siłą rzeczy, czy nie pił przypadkiem w porze lunchu albo co gorsza w godzinach pracy. Nie mam nic przeciwko koktajlom do obiadu, choć wyrzekłam się ich do chwili urodzenia dziecka.
Ale Dan ma skłonność pić odrobinę za dużo, kiedy jest przygnębiony. Potrafię zrozumieć jego frustrację z powodu braku propozycji aktorskich. Ale myśl, że mógł mnie okłamać, jest dla mnie taka bolesna. Nie wolno mi popadać w depresję. Muszę dalej pielęgnować nasze marzenie. Kariera aktorska dla Danny, dom na przedmieściach i zdrowe dziecko. Dan chce spróbować swoich sił jako kelner i wiem, że będzie znakomity, ponieważ ma ogromny wdzięk i potrafi doskonale odgrywać jakąkolwiek rolę. Ale martwię się, że będzie miał jeszcze więcej okazji do picia. Och, Fanny, proszę, oddawaj się tylko dobrym myślom. Pozdrawiam, Annie. Qwilleran utożsamiał się uczuciowo ze swoim ojcem. On też wykazywał pociąg do alkoholu w obliczu jakiejś stresującej sytuacji. I utożsamiał się też ze swoją matką, żywiącą obawy i świadomą odpowiedzialności. Wciąż się upominał. To wydarzyło się ponad pół wieku temu. Nic nie mogę zrobić. Dlaczego tak się tym przejmuję? Przeczytał list noszący datę dwudziestego dziewiątego grudnia. Droga Fanny, ten list będzie krótki. Chcę tylko, byś wiedziała, że nie czuję się dobrze. Nie byłam już kilka dni w bibliotece, a dzisiaj lekarz powiedział mi, żebym została w domu i zadbała o siebie, bo inaczej stracę dziecko. Ten pracuje wieczorami w sklepiku z żywnością, a ja siedzę i czekam na niego. Kiedy wraca do domu, to wiem, że pił. Co mogę zrobić? Jak to się wszystko skończy? Pozdrawiam, Annie. Zanim Qwilleran zdążył się zastanowić nad tym, co przeczytał, rozmyślania przerwał mu telefon. Mildred zaprosiła go razem z Polly na kolację nazajutrz wieczorem. Wiem, że mówię ci o tym w ostatniej chwili, przyznała, ale przyszło mi do głowy, że wypadałoby urządzić małe przyjęcie dla pana Nightingale'a. Takie nieformalne spotkanie z koktajlem i zapiekanką. Polly mówi, że jest absolutnie czarujący. Masz jutro wolne, Quill? No, zawsze mam wolne, gdy chodzi o twoje zapiekanki, Mildred. Z honorowym gościem czy bez niego. Mildred nie słyszała, jak mruczy do siebie o odkryciach Polly. Najpierw czarujący, francuskojęzyczny profesor z Quebec City, potem czarujący jubiler z Chicago, który całował kobiece dłonie, a teraz czarujący handlarz rzadkimi książkami z Bostonu. O której godzinie nas oczekujesz? Zapytał. I co będzie na deser?